Dzisiaj otworzymy piętnaście saszetek z tego oto albumu N B A dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Kupiłem album, piętnaście saszetek. Dobra, otwieramy. Ja tu poluję na LeBrona Jamesa na naklejce. Tu, ma, tu w jednej saszecie jest pięć naklejek i jedna karta. Farts Run. Taka oto naklejka. Malik Beasley. Luke Kennard. Obi Toppin. Świecąca naklejka Bam Adebayo. I karta to Markelle Fultz. Ładne te karty. Tu mają numer karty. W ogóle to są ładne naklejki i karty, bo niektóre takie naklejki, na przykład jak jakieś dodatkowe na sześćdziesięciolecie albo jakieś inne, to są nawet takie słabe. Jak nie wiem nawet jakie. Jak macie jakiś... Nie. Dobra, otwieramy. Jakaś... Takie coś. Bradley Beal. Połówka. Bobby Portis. Nassir Little. De'Aaron Fox. Numer trzydzieści siedem. Dopiero trzecia saszetka. Teraz. Season Hills is Trae Young. Dillon Brooks. Naklejka jakoś na Giannis Antetokounmpo albo Team. Jakaś taka świecąca, ładna, czaderska. Nikola Jokic. A naklejka jeszcze jest jedna taka. I karta to Joshua Primo.
Numer dziewięćdziesiąt dwa. Trzy karty. O, nie mam tej karty. Ale najpierw trzeba naklejki wyjąć. Potem karty. Te. Jalen Suggs. To będzie... Trzy świecące są. Jest! LeBron James! Na to polowałem. Kristaps Porziņģis. E, tu jeszcze jedno jest. Franz Wagner. Wagner. Dejounte Murray. LeBron James. A karta to Ziaire Williams. Numer dziewięćdziesiąt. Na razie nie mam żadnej powtórki w kartach, a to jest najważniejsze. Jak, jeszcze jakby mi się na karcie LeBron James trafił, to już bym był w niebo wzięty. Sekou Doumbouya. Dobra, teraz nie będę czytał y, tych imion ani nazwisk, bo chyba sami też umiecie czytać. To by nie umiał czytać. Zresztą jedna połówka i Jayson Tatum, jakiś tam i taki. A kartą jest da- Donovan Mitchell, numer pięćdziesiąt pięć. Tak. I ja mam też takie stare karty koszykarzy. Jeszcze będę inne serie nagrywał z y, różnych naklejek albo kart. Na przykład z kart Pokémon. Na pewno z kart piłkarskich to będzie bardzo dużo jeszcze odcinków. Dobra, teraz od razu pokażę kartę. Riba Barrett. Numer siedemdziesiąt dziewięć. Nie mamy jej. Cameron Payne. O, pierwsza taka fajna. Michael Por- Porter Junior Michael... Co? Evan Fournier. Ej, pamiętacie tą naklejkę? To po niej był ten sam, tylko że na prawdziwej naklejce. Jakiś sztos. Michael Porter Junior i Michael Porter Junior Jaki duet. Ile jeszcze nam zostało? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze dziewięć saszetek. Mamy dziewięć szans na LeBrona Jamesa. Ech. Tu będą dwie świecące. Pokażę pierwsze te dwie świecące. Kupka się zbiera. A dalej to takie zwyklaki. I Chicago Bullsach lawy. Dobra. A karta jeszcze Julius Randle. Jaki to numer? Numer dziewięć. Ładne te karty. Ile już otworzyliśmy saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem saszetek. Jeszcze osiem saszetek. I co teraz też tej karty chyba nie mamy. To dobrze mi pani w sklepie, w kiosku wylosowała. O, tu też będą dwie świecące. Sztosik. Sztosik saszety. Może jeszcze będzie jeden odcinek, ale to może będzie. Bo nie wiem, czy mi się uda z ten yy, jeszcze kupić te saszetki. Pierwsze nasze logo. Damian Lillard. Już myślałam, że to LeBron James. Ale już jednego mamy, to nam niepotrzebne. I karta DeAndre Ayton. Numer trzydzieści pięć. A kolejna nie.
Jeszcze nie ma żadnej... O, teraz będą dwie takie śmieszne z tymi dużymi głowami. Bojan Bogdanowicz i Damian Lillard. Taka połówka. Ricky Rabio. Rabio. A kartą jest Jalen Jalen Green. Numer osiemdziesiąt dwa. Jeszcze nie trafiliśmy żadnej powtórki. O, kolejna karta, nie powtórka. Ale śmieci teraz tu mam. W kadrze tego nie widać. Tu się niektóre świecą. Buddy Hield. Oj, kolejna taka z śmieszną główką. Damian Lillard. Powtórka chyba? Chyba tak. O, w tamtej saszetce. Julius Randle. A teraz Davion Mitchell. Kart Pokémon to nie wiem, czy jeszcze będą na tym kanale. Ale no nie wiem, karta... Czemu ten Lillard się ciągle za mną plącze? Damian Lillard na karcie. Numer dwadzieścia. Się plącze za mną. W, w każdej, no, w paru saszetkach go nie było i teraz nagle przychodzi sam z siebie ciągle w każdej saszetce. Dziwne. Ile tu będzie świecących? Dwie. Curry, Wood, Jalen Green, Devin Booker, Jonas Valanciunas, karta Jalen Suggs.
Z którymi bułkami ci zrobić kolację?
O, takie coś. O, tu będą dwa loga. Jest! LeBron James. Dobrze, niech się plącze za mną LeBron James. Knicks. Logo. I Chris Duarte. E, chyba w tej kolekcji tylko w tych jeszcze nam zostały trzy saszetki. To jeszcze możemy na karcie LeBrona Jamesa trafić, to wtedy już. A jeszcze karta. Eric Bloods numer osiem. Ciekawe, ile w kolekcji jest tych kart. Ja kupiłam do tego album oczywiście, tu mam. Jest w nim pięćset naklejek do zdobycia, a kart to nie wiem. Kart chyba sto jest. Kart jest sto do zdobycia. Czy trzeba sto saszetek otworzyć i jeszcze mogą ci się powtórki trafić. O nie, powtórka karty chyba. Jalen Green już. Chyba... To jest powtórka? Jalen Green. Tak, powtórka. Chociaż jedna powtórka. Dobra, a naklejki to jakie? Anthony Davis. Lakers, Kenyon Martin Junior Dobra. Memphis. Prawie jak Memphis Depay. Malcolm Brogdon. Will Barton. Jeszcze dwie ostatnie saszetki. Karta Julius Randle. Numer dziewięć. Powtórka. To zawsze. O, taka. Plum.
Bal. Padło. Claxton. Jest LeBron James. Trzecia naklejka LeBrona Jamesa. Jeszcze tylko karta w tej ostatniej saszetce jakby była. To już bym nigdy nie otwierał tych saszetek. Ostatnia saszetka. Och, nie będzie. Jest jakiś... Jakiś gość. Dobra, pokażę, ale jej nie mam. Chris... Khris Middleton. Numer pięćdziesiąt siedem. Dobrze, bo go nie mam przynajmniej. Ale zawsze jakby był LeBron James. Okaro, to by było dobrze. Taki sto... Cole Anthony. Ja się nazywam An Antyk, a mam ksywkę Ash Ketchup. Robinson. Ten trener z Pokemonów, chyba go kojarzycie. Teraz jeszcze... Czy... Myślałem, że to LeBron James. A to jest James Harden. O, taka jeszcze. I to na tyle w tym odcinku. Pokażę wam, jaki stos się zrobił. Taki. Taki kart. LeBron James, trzy naklejki. To dobrze, że trzy, a nie jakiś jedna naklejka i to jeszcze na przykład taka, a nie świecąca. Dobra, pa!